Dobra. Witam Was na eksploracji. Jesteśmy za Moszną. Dokładnie nie zdradzę lokalizacji, ale jesteśmy w pałacyku opuszczonym. O, tu ciemno. Muszę wziąć latarkę. Więcej szczegółów umieszczę w opisie, bo wszystkiego nie da się też zapamiętać. Na razie wszedłem jednym z dwóch wejść tutaj. Ale co ciekawe jest to, że już jak na początku... O, jakiś dzwon. Jak już na początku widać, tutaj są dosłownie meble. I to nie jakieś zwykłe meble, tylko meble pierwsza klasa. Jakby ktoś je robił na zamówienie tutaj. No dobra, uciekamy dalej. To jest jakaś piwnica. Idziemy tam. Pierwsza solo eksploracja, tak naprawdę. Zawsze jeździłem z kumplem. Zawsze jest bezpieczniej, prawdę mówiąc, jeździć z kimś niż samemu. Samemu to trochę głupota, bo w razie gdyby coś się stało komukolwiek, no to trzeba sobie radzić samemu. Ale jest taki dreszczyk emocji. O ja ciebie. A tam się nie będę czołgał. Piwnicę sobie potem zwiedzimy. Muszę przełączyć tryb nagrywania. Jakieś bezpieczniki. Mi się zawsze podobają te ściany obdrapane. Coś pięknego. Coś pięknego. No tu mamy taki hol. Tu jest chyba główne wejście nawet do tej posiadłości. To są schody do góry. Piękne.
Super sprawa. Zawsze się zastanawiam, czy w takich miejscach są jakieś ukryte przejścia. Gdzieś za ścianami, za kominkami. Coś tego typu. Dobra. Tu jakieś bezpieczniki. Tak samo jakaś lodóweczka, kucheneczka. Też teraz zauważyłem, że mam trochę mało miejsca na karcie, a nie skasowałem poprzednich plików. Ale dobra, troszeczkę będziemy oszczędzać miejsca. A tu chyba wejdziemy na tą... Bo zamiast schodami wejść głównymi, to szliśmy jakimś bocznym wejściem. Okej. Tu mamy schody. Pięknie. No to takie fajne ujęcie wyjdzie. Zazwyczaj w takich miejscach ma się wrażenie, że nie jest się samemu. Ulala. Jakieś klatki. Czyżby tu jakieś zwierzęta chowali? Ale na strychu? Też dziwne. Nie wiem, co to jest.
Oho. Po mnie? Ale już miałem Pietra, że ktoś mnie podkablował, bo faktycznie jak szedłem, to gościu szedł przede mną. To jest takie ryzyko, że znajdzie się jakiś kabel zawsze. To tak teraz podsumowując. Tam w tym miejscu weszliśmy, obeszliśmy sobie tutaj całą tą część. Tam był ten ganek. Obeszliśmy ten strych na górze. Przeszliśmy tamtym połączeniem. Tu. I już tutaj jesteśmy teraz na strychu. O, witam was. Kurde, prawie mi latarka poleciała. Dobra. Ujej, prawie w belkę wlazłem. Sorry, że tak w ten sposób i nie widać mnie prawie. Tu jest ciemno. Próbuję się doświetlić trochę latarką. Dobra, teraz troszeczkę lepiej. W tym GoPro jak down wygląda. Ale co tam? Dobra. Mam. Zejdziemy tą klatką schodową. Muszę wrócić po tą rękawiczkę na dół. Jedną mam na ręce, a jedną zostawiłem. Tam jest ten ganek. Dobra. Już wiem, gdzie jestem. Jeszcze tutaj wejdę na dół. Dobra, jesteśmy przy wejściu głównym. Znaczy wejściu głównym, tym co weszliśmy tutaj. Tak, chcę świecić sobie przed sobą. A z drugiej strony świecę sobie w oczy i nic nie widzę. Także logic. Dobra, my nagrywamy dalej. Tylko złapiemy ostrość. Dobra, mamy ostrość złapaną. Tu mamy jakieś bojlery. Boiler jeden. Także tu mogła być jakaś kotłownia, coś tego typu. Albo... Jaki składzik. Kurde, co nie idzie.
Nie idzie tego otworzyć. Nic, dobra. Może uda mi się kamerę wsadzić. Spadam stąd. Dobra, spróbuję tu porobić parę ujęć jeszcze na zewnątrz tego budynku, jak to wygląda. A najwyżej się jeszcze cofniemy do jakiejś części. Dobra, także kończymy eksplorację pałacu. Zwiedziliśmy raczej wszystkie pomieszczenia. Także nie wiem, jak wam się podobało, ale mi bardzo, także super teren. Parę fajnych ujęć porobiłem. Zobaczymy, jak to wyjdzie na komputerze, jak zmontuję. Ale mam nadzieję, że fajnie wyszło, bo pałac jest naprawdę fajny. Kwestia przejść przez jedną bramę i jesteśmy na miejscu. Także żegnam i do następnej eksploracji.